切好的。
Siemanko, z tej strony Mefju, witam was w kolejnym filmiku i niektórzy z was powiedzą, jak sobie zobaczą kawałki pierwsze, myślą odgrzewany kotlet, ale tylko niektórzy, bo tylko niektórzy zobaczyli gongi, więc gongi polecam zobaczyć. A tutaj macie taki meczyk, no prawdę mówiąc Faceita, a potem inny, mam nadzieję, że się wam spodoba, więcej nie mówię, a takie prawdziwe Faceity to tam też będą, może niedługo.
To w porządku, mój żołądku.
Nara. Co to może oznaczać? Albo że nie masz mózgu.
Dobra, robię klipa i wstawiam. Mefju 23 obraża widza.
Normalny dzień w biurze.
Ej, radaru nie mam.
No bo nie ma. Bo to rozgrzewka jest ni.
Nie no, na rozgrzewkach też był.
Na moich nie.
Nie, no, teraz nie wiem, czy trolujesz, czy nie. No nie mam radaru, jaka to była komenda? Coś tam force.
No nie ma radaru, metod, halo.
Poważnie? <laughs> No nie, czy nie trolujesz?
<laughs> Obudził, kurde.
Dziwnie to. A, no rzeczywiście.
Metod pierwszy raz rozgrzewkę gra, nie?
Przeczytać wam żółtego nick?
Bardzo chcę.
Gipier pienis.
Pienis. Czterech long. Kosówka na longu jest, jak coś. Ja jadę do lewo.
Ała,
Ja nic nie widzę.
Zatrzymałem go. Wyrąb się i ja to walczę. Dobra.
Aha.
No ja mam losa. O kurwa, Saspan to tak. Co on celuje?
<laughs> Jak on gra?
Co jest?
No ma ciężką myszkę po prostu.
Aris trolling?
Co ty robisz ten Sypson typa? On ma downa.
Nowan ciemnia. Co oni
Jestem w dolnym, cio?
Uspem.
Dali mi smoke do górnego.
A to fake jest?
The fuck? Czysto tu jest. Clear. I they went back.
3 mid, 3 mid.
Tu.
Both on long.
What is it there? Are they close?
Mine. I was the first to find it. What the hell? You beat me, John! Get off me! Well, how do I put this? Stop fighting for skins in the game. Get them on Hellcase. New giveaways every day. Follow the link in description and use a code to receive your bonus.
Niezły typ.
Jeden gala.
Co ten Sapsan?
No mówię, Sapsan to jest
No jest... On otwiera, nie?
nasz top fragger.
Long strzelają.
Ale!
On na aucie na B siedzi, czaisz to? Na aucie! Na respietero.
O.
No, takie tryhardy i w ogóle.
Ha!
Teraz na A wchodzili, jeszcze taki flash mu dali na mordę. Jeden ma 8 godzin.
Fajny kurwa smok.
Top mid AWP.
No i AWP nie. O, bo going short. I patrzy resp.
Co, słyszał go?
Chłop ma.
Widział chyba, czy nie?
Pa, jak oni flashują, to jest matchmaking, ty. No zobacz ich jej. Ja nie mogę. Oni mają downa.
Ento, ento.
Jezu, mnie by jaja bolały, jakbym tak grał.
B.
Ej,
No bomb.
Out B, out the box.
Ma smoka, ma smoka.
It's A, it's A, it's A.
Nie wiem, gdzie drugi kolega.
Plantuję.
<laughs> Jaki bóg.
Brawo.
Nice. Aha, on mnie zarąbał, nie?
Teraz wyjdą.
Do respa pobiegli? Czy co?
Mogą pójść respa. Ale 10
Nie wiem, to
A,
sekund.
jest tak.
save, kurde, no nie wierzę w to, żeby na matchmakingu save robić.
1-7 jest, nie? Powiedzieli, mają full kasy i tak.
Bez kitu, nie. Mi by wstyd było. Ale mam ochotę ich teraz naprawdę pokonać, bo mnie, no, poirytowali.
They can be short, careful.
Jeden jeszcze long był. Bot. One more long. Let's fight. Bait? AWP ma? <laughs> Last long there. Aha.
B1.
Dobra.
Paka.
Nice.
One B.
Jeden ciągle był resp, może być mid.
Ja trzymam mi do Mefju. Uważaj galę, żeby nie skoczył.
Bombi. Pewnie czekają, aż piknę. Jeden przechodzi. Side przebieg. Jeden tunel, zabijam.
Dobra. Flashuję górą. Dałem flash bez.
Side.
Czemu on nie ma biało w ogóle?
Aj.
No bo był blisko tak chyba, nie wiem. Ja rzuciłem oknem.
Rewolwer zielony.
Rewolwer.
2B2.
Zielony.
Zielone, zielone.
On mnie ze skauta nawet się boi piknąć, czaisz to? Co za typ? Gale pewnie podeszli. Ale. O.
Czas, czas.
Dobra, i tak nie mam czasu.
Co oni robią ty właśnie? Too long. Ten Subsan ma down, nie?
Sapsan, are you okay?
Don't die. Just hide. Boż.
<laughs>
Nie, on ma trzy downy, no.
Co najmniej.
I'm spawn. One more long. Dużo? Tam jest?
Nie, nie, nie przeszło nic, nie przeszło, nic nie wyszło.
Nie.
A, zamykam, ale pewnie czysto już.
Biało mam.
Kirby.
Don't pick them. Maybe I will knife, they try hard.
There's only one guy around.
Jeszcze jeden? Aha. Jeszcze jeden ten.
One more long.
Pała, nie myta. Bomb long.
Might be nice. Jeden trup dolny.
No ja wupa tam.
Jeden jest chyba mid ciągle.
No Xbox. Dwóch dolny w takim razie.
Wbijam shorta.
No nie.
I drugi dobiega trup.
Lobby.
Jeden BS i trup.
Mam flash.
Trzym okno.
I BS, BS, 100%.
Tu jest.
Czekaj, żyj. Chodź za mną, chodź za mną. A.
Chyba w smoke. Nice. Weź AWP, weź AWP, Mefju.
Miałem na myśli drągi, chodź ze mną drzwiami, nie? A nie, że wyjdź sam.
No dobra.
To byśmy easy refrag mieli.
Jakby on cię zabił, to ja bym zrobił plecy, tak?
Metod, wyjść AWP, nie? 16 tysięcy.
Właśnie zauważyłem, że mam 16K.
Marihuana powoduje ten, problemy z pamięcią, nie?
Nie, ale sam nie gra.
Już wiemy.
No tak, plus jeden.
No, a wiesz, co jest najgorsze? Że powoduje problemy z pamięcią.
Że dużo jej jarasz. O kurde. <laughs> Przerwałem ci, ale usłyszałem. Dobra, to wyskakuję na jolo. Nie podoba mi się to, ale...
O, w córkę. A on nawet nie łączy się nawet jeszcze. To za downy.
Kurde, śmiecie. Niemyte. Ma zdać nam wygrać.
Patrz.
Już dwóch mi strzela.
Ale nejdzior.
Chcesz jakiś?
Nie przyszedł do trupa?
Nie, nie, nie. On jest w dotarciach szanu, nie?
Nie mogę.
What is this?
No a ja dostaję one tapa w... I... Tak. Ależ ty jesteś fajny. Czasami.
Ale plan to tak.
Widać cię prawo, widać cię prawo.
Wiem.
Widziałeś galę?
Widziałeś kolega?
To sobie zobaczę, jak mnie pikoło na szorcie. Ale i tak go zabiłem, bo jestem najlepszy na świecie.
Wow.
Nic nie widzę.
No oni trzy smoki, kurwa, do dają, wiesz?
Aha, mnie trafia. No jasne, trafnie. O, i drugi raz mnie trafia.
<laughs>
No, zarobiście, nie? Mnie to. I górny mi spuszował, zabijam.
No, oczywiście, kurwa, przez smoka.
Ten bot Adek.
30 HP. I brama.
Drzwi bieg. Leży. Ten bot w dolnym jest. Jeden HP ma gość. A.
Może siadło, może nie siadło.
Leży.
Nie siadło. Jest mid. Blisko.
Co deadline?
Mid pushing? O. Trolowałeś mnie.
Aha, do lewej.
Pa! Myślałem, że go... Po nogach może jeszcze ktoś.
To idę wysoko po nogach.
Dam hinge'a metod. Gala. Leży. Gangster bot. Co on tak strzela ktoś?
Pulaski Speedos.
Chłopcy się pali.
Rampa nie? Nie ma. Pewnie plecy jakieś już szybkie gale. Albo auto. Anarchia może być jeszcze, nie?
Ta.
Ty spawn czysty. Anarchia będzie. Nie. Auto. Pewnie. Nie ma go.
No to przed B, no. Go move to B.
One guy B. Max.
Zasmokował gdzieś.
Maybe Thanos. Dwóch CT.
O,
Mid.
My.
<laughs> molo auto.
Daję deep CT.
Auto chyba był. Auto jest, spali, pali się. Spali się.
Ale się czy nie?
Może być od pleców, bo lowera zlaszował.
Fleszuję prawo, dwa razy.
Maybe spawn. Maybe spawn.
Fleszuję jeszcze raz prawo.
AWP SP. 12 HP ma cały czas.
Co on robi?
No i widzisz, jak prefire'ował?
Ciekawe. Bot. Wiadomo.
Ten z rampą?
Tak. Ale jeszcze może pikować.
Tunnel.
B mi spuszował.
CT, CT.
Love.
Dead.
Nam idzie. Może być od longa.
Dobra, daję smoke mid to B. Idźmy B, mamy dobre pozycje.
No czemu oni nie skracają nagle długiej? O co tu chodzi? Jak patrzę.
No one B. Why don't we go B? Do was pójdę zaraz.
O kurwa, on dał jakiegoś smoka na wyjście, dziwaka. Ja pierdolę.
Idę już z wami.
Kar, nie?
Left side.
Nice.
One
<laughs> Haha, resp skrócił
CT.
city, last city, last city, last city.
gość. Daję smoke bramę.
Nasz patrzy bramę za łupą.
Już tunel trzymam. Tunel!
Nice.
Ty, gość, jak wyście już wchodzili, to gość już tu na Titaniku zeskakiwał do mnie. Dobra, on mi dał AWP na pika.
Rzuć mi tą AWP, no.
Mu napiszę, bo czemu nie?
Hermit push, hermit push.
Dwa nade long. Nie, nie ma ich long, chyba.
One. Nie ma do prawej?
Flashuję.
Jest prawo jeden. Jeden lewo, na rogu.
Biało.
Idź, chodźmy wszyscy.
Na rogu, na rogu.
W czterech.
One more was long, left side.
I don't see city.
Maybe T-spawn now.
Na respie raczej jest, no. Nie. Coś flashował. Gdzieś tam musi być na respie. Maybe left side, left side.
Do lewej, do lewej. Jak patrzysz tam.
Nice.
Nice. They don't have money.
Ale tryhard odpalony.
We can just wait for pushes now.
Titanic.
Kurwa, nikogo w trupie nie mam.
Ej, nie trafiłeś ich. Czy to oni?
Znowu dwa nade, a nie?
Nie, ty trafiłeś. Lower flashowali.
Lower probably. They can push this spawn.
A, zabiłem long. Long.
Nice.
Flashuję long.
Jeden na rogu był. A nie, blisko, blisko. Close long.
Na respie gościu jest na śmieci.
Kurde. Tylko smoke musi być rzucony.
Było na... I to przed bramą. Jest BS, BS.
Side. To bot. Największy bot, nie?
Zabił go.
Ja smoke.
Nie no, czemu tak?
On na odwrót człowiek.
<laughs> No,
On jest człowiekiem na odwrót. A, jeszcze tupnął, nie? A bo to przeciwnik tupnął.
Już?
Widział, widział wcześniej go, nie byłem pewien.
Chyba że tobie przerzucę, Mefju.
No można. A co ja mam strzelać w ogóle?
Drop him, give him, give him autocamp. Behind you. Drop him fast.
Mam mida zabijać ich? Zabiją mnie.
Tak, nie no, spamuj normalnie, nie zabiję cię.
no.
Rzuciłem ci kałacha też.
Coś tam trafiłem, nie? Żartuję.
Kałacha na dole.
A tu Xbox jest. Flashuję galę.
Ty mida wyleciał niebieski, jest mid jeden.
One city, one mid, left side.
Z CT mi spalił. Dobra, poczekajmy teraz, zrobimy jakiś mid tube pod koniec. Drągi, umiesz mid tube zasmokować później, nie?
Nie. A nie, umiem. Teraz, no, będę umiał.
Dobra, damy podwójny smok mid tube i tyle. Może kogoś blisko grać.
Rzucać?
Nie dawaj, dasz z łapy. Chodź z refrag ze mną.
No musimy się ruszać.
Daj ten smok.
Go with them, why did you come? They know, no. On potupał.
Blisko CT, ja daję drugi smok, git jest. Może boost być, ale to. Raczej boost. Jeden CT był. Może wyskok, wyskok będzie.
Car maybe.
Ty.
Nie ma wyskoku. Mam pakę tu.
To jest czysto, chodź, chodź.
Staram się. Gramy w sajcie, będzie git. Chowajmy się. Chowaj się, chowaj się, drągi.
Nie wiem, jestem idiotą, ja gram na fragi. Jeden mid przeszedł wcześniej.
No jest metod.
No. Ostatni z cheatami.
Flashing cover B.
On wyjeżdża. Nie wyjechał.
Nice guy.
GG easy. Nawet się nie spociłem lekko.
Spocony urwisek wjechał w tym meczu.
Ale przecież takie coś, to ja to wrzucam w odcinek i mówię, że gramy w Faceita na Premade Ruski, nie?
O!
Po prostu.
Będę coś case'a za 10 zł.
Autentycznie.
Dychę jesteś warty ty, to zaraz będę miał kurwa na T.
9 chyba.
No to 9.
Na lody, nie? Ekipy.
Nie, no na kurwa point, ta 7,80, co ty?
Na ten, na kawę od Kizo se kupisz.
Gdzie? No, załaduję sobie w połę.
Nie jesteś kapusiem. W głowę?
Mhm.
W głowę się załadujesz.
Tak, w głowę.
Spoko. Dżungla?
On siedzi.
No dżungla.
Ale go przejechałem. Ty to nieciekawie, a drugi gdzie?
Do prawej nie ma ticket.
CT i dżungla. I CT, last on jest ojebany, za ticketem, no.
Lewo, lewo.
Zabijamy go?
Ja jeszcze czekam chwilę, co zrobi?
Flesza masz.
On ma pół HP ode mnie.
On mi na prawo uciekł?
Masz flesza.
Nie wiem, masz flesza.
Kurde, paka, nie?
Chyba że jest świrem i od gali pobiegł.
No nie no, będę musiał dwa razy sfejkować chyba to, nie?
Na raz jedź.
Za sajtem będzie.
Dalej sraj zjada za ticketem pewnie. CT, CT.
One tap.
Nice.
A spodziewał się, że B.
Ja nie, jestem do B.
Świetnie.
Jest okno, okno.
Oh my god, my jungle.
Czemu B nikt nie idzie? O, już idzie.
Wchodzę, wchodzę, bo.
One jungle and four.
Gala może podejść zaraz szybko.
Dwóch kuchnia chyba, wiesz?
Nice. Ja mam jeden, ja mam jeden. Flashuję. Wybieg kuchnia. Środek besa.
Patrzę lewo BS-a, lewo ci nie obejdzie.
Good job.
Brawo.
Nice. Aha.
Ty, ale jump shot.
O ty!
<laughs> Short dead.
Sody leży. Ceder, ceder. Dżungla leży. Może A być jeszcze gdzieś?
Kuchnia.
Last.
Nie, kuchnia albo CT.
Under palace more.
No, <laughs> to właśnie tam.
Sprawdź prawo tylko drągi,
Ej,
To ja daję wam
podejdź.
balkon chyba.
flesza.
No to sprawdź prawo blisko.
Short one.
Skoczył. No i short podobno.
Gala, gala, Edward.
Dead.
Nice drągi.
No nie, no.
Sabes mógł wybiec.
Ja.
Kuchnia wyskoczył. Lewo bez.
Leży kuchnia.
Może być Matrix. Nie ma. Okej. Ja pobiegłem przed siebie. Gala, ja leżę.
B dojechał, B dojechał. Domek B dojechał.
He pushed me. Dobra, ja palę tego kona zaraz.
Leży.
Kon leży?
Jungle.
Nie, z domku B. Jest na przestrzał z AWP pewnie wcelowany w dżungli, zbustujecie.
Ty, ale tu dżungli nie widać.
To palę. Patrzę CT.
To ja spalę kona.
Flashuję CT i możesz kłaść, jak chcesz.
A WP zeskoczył do kona.
Puściłem.
CD!
O kurwa.
Kon biegnie. Ale ci dał. Będą patrzeć.
Nie, no nie patrzcie na to, proszę.
Mhm.
Prawo, no.
Tu czy tu?
Za standardem chyba.
Widziałeś kuchnię?
Kuchnia widziałeś?
Tryhardy.
Dobra, on tu. Gdzie on był?
Za BS-em musi być gdzieś cały czas.
30 sekund. AMT.
Nice try. 50.
Ale tap dobry.
Jednak w domku go.
Nice.
Ticket leży. Side czysty?
No chłop sam se nice mówi.
City.
Nie, bo ktoś zabił w tym momencie.
No on!
City.
Co?
I kitchen.
Albo na mida poszedł.
Kisien. Kisien.
Kinchen. Garmisch-Partenkirchen.
Mark Kinsien. Wiecie, kto to jest? Jak ktoś z was wie, kto to jest, to.
To?
To ja.
Mark Kinsien. Ty masz selected tak.
Znaczy nie znam.
Jakoś tak. Totalnie fejkowo.
No mam, bo fajnie wygląda z moim nikiem.
No fejkowo, nie lubię cię właśnie.
Aha. Minus 4, minus 32 low.
Palę go flasha.
Ty chyba, drogi, musisz trochę bomb zaplantować, mi się wydaje. Bo coś niewyraźnie wyglądasz.
No chyba muszę, nie? <laughs> Jak ja zrobię ace'a teraz, to i tak będę pod tobą nieźle.
No nieźle, no. Tak ma być. One other.
Ciumnejta. CT. 2H, 2H teraz jest.
Skąd to wiesz? Kurde, metod! Ciągle ladder nie mógł przejść.
Ale nie, no myślałem, że przez, bo tam był smoke w oknie. To...
A, smoke, one smoke.
Ale na tego.
I'm living mid.
Pałacu nie ma na tego chyba. Nie ma pałacu.
Nieźle.
Ladder room?
Jak on mnie zabił? Dobrze, że głowę dałeś mu.
Sorry. Misklik.
He not sorry, kill him on spawn.
Похуй.
Puchuj.
Pochuj.
Похуй.
Похуй.
Абсолютно похуй.
Абсолютно похуй.
Вообще похуй.
Konieczne. Nikt nie pikuje mi.
Co wy kurwa robicie z tego?
Mi się wydupcył.
Biegamy, nie? Gościu, nie? A, i ktoś mnie bije jeszcze. Z Famasa, nie? No jeden na respie, nie?
Nie.
Nie. <laughs> Wiem.
Bramka ręka była 3 razy, nie? Nie.
Trzy razy nie, nie. Trafił go, trzy razy, nie, nie. Ty drogi pewnie nie zdasz, za stary jesteś, ale za młody.
Nie.
Trzy razy, nie, nie. No kurde, ty!
Opowiedz.
Kevlar miałem darmowy.
No powiedz, no powiedz.
Krzesło.
Lowa ma, giga low. A, 27 z 3. <laughs> Nie zabijam.
No, my...
Nie, bo ja zabiłem.
To zabij, dobra.
Mid 9 HP.
Kurde, ale...
Ale zostaw tego fragi.
Kurde, tak miało być pięknie, ale niepotrzebnie spraya ciągnąłem.
Photo for me, please.
Sweet fota?
Oh, thank you.
Wow. <laughs> Ja w konie kampię.
Patrzę rampę.
Możesz puścić ta ano. Ja kampię w konie. Krzesło. Paka mi dwóch mit.
Стул один.
Tu mit, bo mit.
Dwóch pod
Molotov one. Out.
Ale zrobiłem to.
Oh my god.
Ale ja tam zrobiłem yolo wolo.
Miałem trzy kule, jeszcze heada sflikowałem. Ah!
Ale ty jesteś dobry.
Ale jesteś dobry.
Ale wy jesteście zsynchronizowani. Dam flesza, dam flesza. A.
No to dobra.
Dzięki.
Pierwsza pali, drągi, niecywilizowany.
Dobra. Łysy na rampie.
O, już wybiegł na mida. O, dwa skauty. Te flesze to tak kurwa cipy, że nikt nie ma biało.
Łysy to był mój nauczyciel techniki.
Wait.
O.
Dzięki.
Zginiesz ty.
Przybieg mid. Mid ostatni za paczkami. Ma 10 HP, ginie.
No to nie będzie 3K YouTube.
Ale uciekł, zakręt.
Hello.
O, to będzie.
Ze skutem.
Nie będzie.
Wonderful, AWP.
A wupka, okej.
Thanks.
No zaczął jak Polak. Może jest blisko granicy.
Ale jest pas.
Kurde.
Kurde. Jest.
For crack kids? I don't do crack. Smoke? Jak ty to robisz?
Jakaś skrzynka może za 300 coś znowu?
No mi przed chwilą dropła.
No mi wyleciała ostatnio. Ta pierwsza skrzynia, co dodali do CS-a.
No mi też. Recoil?
Nie, pierwsza, pierwsza.
A to ja nie wiem, jaka to jest.
Za trzy...
No Rico na pewno pierwsza była.
Weapon case, CSGO weapon case.
A.
300 dolków warta.
To oddaj.
Znaczy 300 zł.
300 dolków chciałbyś, no kurka. 5 dolar po 5 prawie.
No.
Byś se coś kupił.